Dzień dobry. Stukająco. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Witajcie o poranku. Trochę chmur, chłodno, czternaście stopni. Witam, kochani, dwunastego lipca. Już sprawdzam wschód słońca. Wschód słońca. W tej chwili jest czternaście stopni, no to nie jest za ciepło. Piąta dwadzieścia jeden, a zachód dwudziesta pierwsza szesnaście. Witam Was z moim aniołem stróżem, który wisi, jeden już wisi, później Wam pokażę zdjęcie. Znaczy na końcu filmiku będzie zdjęcie. Siódma czterdzieści pięć. I zobaczcie, tu jest na framudze. Może wisieć na półce, na regale, na framudze drzwi. Hmm? I wchodząc do domu, do pokoju, mamy anioła. Naszego anioła. On jest taki tutaj grubszy. To jest tak, wyciął, to mój mąż tutaj wyciął to, a ja to umalowałam. Także witajcie tak anielsko. Witam, kochani. Teraz może poprawię tą kamerkę, ale zobaczcie. <laughs> U mnie postęp. Minimalnie już, już mnie puściło, już mogę się uśmiechać. Może mało. <laughs> Delikatny uśmiech ta strona, ale już mogę. Witam w nowej rzeczywistości. Bo codziennie się budzimy i jest ta nasza nowa rzeczywistość. Pewne sprawy się zamknęły, tak już na zawsze, ale zostaną te osoby w naszej pamięci. I tak jak mój tata w dziewięćdziesiątym siódmym jak umarł, tak jest ze mną do dziś. Od czasu do czasu. Jak już się dzieliłam kiedyś, ale jeszcze witam tych wszystkich nowych, ci co są od niedawna i nie znają moich opowieści. Przez pół roku, jak mój tata odszedł na tamtą stronę, przychodził, przychodził do mnie we śnie iśmy rozmawiali na różne tematy z pełną świadomością, że on odszedł. Taki był zadowolony, że tam jest mu tak dobrze, że już go nic nie boli. Pewnej nocy do mnie przyszedł i powiedział, dał mi taką kartkę i powiedział, żebym dała na mszę za jego kolegów z wojny. I to było imię i nazwisko. Bo słuchajcie, to tak do dziś pamiętam tą kartkę, tak mam przed oczami. Mimo że było to we śnie. Dałam oczywiście. I posłuchajcie, tak jakiś, po jakimś pół roku przyszedł do mnie we śnie i powiedział tak. Już nie będę cię tak często odwiedzał.
Bo idę na wyższy niebieski poziom. No i teraz jak do mnie przychodzi, przychodzi we śnie tak, to jest tak, jak się budzę w tej nowej rzeczywistości, a mi się przyśni, o, wszystkie problemy odchodzą. To on mi mówi jakby tym swoim przyjściem we śnie, że te wszystkie problemy, z którymi się tu gdzieś zmagałam, zmagaliśmy, już ich nie ma. Kochani, witajcie. No to tak jak już jesteśmy na tym balkoniku i to słoneczko wyszło za tych chmur, no to kochani, wdech, wydech. Tydzień pracowity się rozpoczyna, ja już się przebiegłam. Witam Mariola. Witam Jadwiga, witam Izabela, witam Gabrielo. Witam Joanno. Wszystkie Joanny witam serdecznie, a najserdeczniej witam moja Joannę z Sydney. <laughs> Witam siostrę. <laughs> Siostrę, której nie miałam, a którą mam w Australii. Tak to miło. Witam Łukasza, Dariuszku, Dariusz. Tak, Marii witam. Zobacz, Marii, patrz. Dziękuję za tą jeszcze raz, dziękuję za tą podpowiedź. Trzeba z tymi starymi duchami przeszłości po prostu się pożegnać. Jak trzeba zakląć, to trzeba zakląć. Jak trzeba tupnąć nogą, to też trzeba zrobić, by się uwolnić. Bo wiecie, jak człowiek, pewnie znacie wszyscy z autopsji, jak jeden czy drugi się napije, a troszeczkę za dużo, bo to wiecie, przy tym alkoholu, jak się pije, to te wszystkie strachy wracają, wszystkie naraz. <laughs> I tam mówi, a tyle lat to się działo, tyle, już tyle lat minęło i on sobie pije, czy ona, to wraca do tych starych spraw. Tak. I jak je nie rozwiążemy na trzeźwo, to na wspomagaczu wracają bardzo szybko i cały czas te same. Te same. Bo to dla nas znak jest, że nie zrobiliśmy porządku. Właśnie, jak poznać, że nie zrobiliśmy porządku? Gdy ciągle przychodzą do nas te stare myśli, te stare sprawy. I tyle lat minęło. O, żwirownia jeździ, <laughs> pracuje. Poniedziałek, żwirownia pracuje. Kochani, już kończę. Szum, ale te stare wszystkie myśli, stare sprawy trzeba pewnego dnia zamknąć. Wkurzyć się na nie, na siebie i na to wszystko i powiedzieć dość, basta. <laughs> Basta, bo dzisiaj nastał nowy dzień. Piękny. Zaraz wam pokażę, jakie mam niebo. Ziółeczka jak co dzień.
Już, już wam pokazuję. Zobaczcie. <laughs> Także jeszcze rano było zasnute całe niebo, a teraz... O, <laughs> o jak tu słońce świeci. Cała ta góra tam była we mgle, takich bardziej chmurach. I tak tu mamy o poranku. O poranku. O, tutaj moje. Wiecie, co to jest? To się nazywa czyściec wełnisty. Taki, jak to kiedyś mówiłam, jak byłam mała, miziu kiziu. Bukszpanik. Tu przesadziłam. I tu też czyś-, czyściec wełnisty. A to dzieło Aleksandry. No to miłego dzionka.